Dzień dobry, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was pierwszy odcinek z nowej serii podstawy minimalistycznej szafy. Stwierdziłam, że chciałabym stworzyć coś, co będzie dla Was pomocne, być może okaże się jakąś inspiracją w Waszej drodze do minimalizmu. Jeżeli ktoś z Was dąży do okiełznania swojej własnej szafy i za bardzo nie wie, w jaki sposób się za to zabrać, to mam nadzieję, że ten film chociaż trochę mu pomoże. Stworzyłam dla Was listę rzeczy, które uważam, że powinny się w takiej minimalistycznej garderobie znaleźć. Oczywiście nie muszą to być dokładnie takie same rzeczy, to wszystko też zależy od tego, jaki macie gust i jaki prowadzicie na co dzień tryb życia. U mnie na przykład jest dosyć dużo rzeczy takich bardziej eleganckich, ponieważ sama też na co dzień wolę ubierać się bardziej na elegancko niż sportowo. Co nie znaczy, że tych sportowych brakuje, bo jednak czasami potrzebne są nam i takie, nawet jeżeli na co dzień ich nie nosimy. Dlatego postanowiłam, że stworzę serię, która będzie się składała z kilku odcinków i w każdym odcinku poruszymy temat innych części garderoby. W dzisiejszym odcinku chciałabym porozmawiać o bluzach, koszulach, t-shirtach i marynarkach, więc myślę, że od razu możemy przejść do tego tematu. Oczywiście w trakcie mojego mówienia będę Wam wstawiała przebitki, więc będziecie mogli zobaczyć, jakie ubrania z danej kategorii ja posiadam. Oczywiście, tak jak już wcześniej wspomniałam, to też zależy od Waszego gustu, bo nie każdemu mogą odpowiadać na przykład takie kolory albo takie fasony, jakie ja noszę, ale myślę, że gdzieś tam można odnaleźć jakiś pewnego rodzaju schemat, który pomoże Wam w stworzeniu takiej własnej listy obowiązkowych pozycji w Waszej szafie. Pierwsza kategoria, którą chciałabym poruszyć, to bluzy i chciałabym Wam tutaj opowiedzieć o trzech, które posiadam. Pierwsza jest z Adidasa, jest to zwyczajna czarna bluza przez głowę. Zdecydowałam się na zakup takiej droższej, ponieważ uznałam, że nie jest to coś, co noszę tak na co dzień, więc też zbyt szybko mi się nie zniszczy. A jednocześnie chciałam zainwestować w coś porządniejszego, ponieważ wiem, że posłuży mi prawdopodobnie na lata. Być może nie korzystam z niej na co dzień, jednak od czasu do czasu się przydaje, czy to na jakieś wyjazdy, czy wypady, czy po prostu gdzieś tam wieczorem, jak jest zimno i potrzebuję coś na szybko założyć. Dlatego uznałam, że zainwestuję w zwykłą czarną, taką klasyczną, ponieważ też do wszystkiego będzie pasować. Druga bluza jest w kolorze białym. Co prawda kupiłam ją z myślą gdzieś tam o takim normalnym wychodzeniu na zewnątrz w niej, jednak po pierwszym praniu strasznie się zniszczyła, dlatego stwierdziłam, że będzie mi służyła jako bluza po domu. Jednak polecam Wam po prostu kupowanie takich bluz, przynajmniej jednej, w takich dosyć klasycznych, stonowanych kolorach. Może być szara, może być biała, może być czarna, ale jednak takie bluzy do wszystkiego wyglądają dobrze i często też można je połączyć z jakimiś innymi, może bardziej eleganckimi elementami stroju. Natomiast ostatnia bluza nieco odbiega od tych, które pokazałam Wam do tej pory, ponieważ jest ona w kolorze czerwonym. Kupiłam ją kiedyś w H&M na wyprzedaży i urzekł mnie ten kolor, ponieważ stwierdziłam, że wprowadzi trochę życia do mojej stonowanej garderoby.
A jednocześnie spodobało mi się to, że pomimo iż bluza posiada napis, to jest on w takim samym kolorze jak ona cała, dlatego też nie ma tutaj wprowadzenia dodatkowego koloru, który mi już by pewnie osobiście nie odpowiadał. Natomiast dzięki temu też ten napis nie rzuca się jakoś bardzo w oczy i mimo tego, że jest właśnie to bluza w kolorze, to jest ona dosyć prosta i minimalistyczna i dzięki temu też pasuje do większości stylizacji. Podsumowując temat bluz, myślę, że nawet jeżeli nie ubieracie się na co dzień na sportowo, to myślę, że warto w swojej szafie mieć przynajmniej jedną, być może właśnie jakąś taką porządniejszą, którą gdzieś tam będziecie mogli w razie potrzeby sobie odgrzebać. Mimo tego, iż w dążeniu do minimalizmu można by było powiedzieć, żeby jak najbardziej ograniczyć jakby ilość swoich rzeczy, to ja uważam, że czasami takie podstawowe warto mieć w swojej szafie, ponieważ gdzieś tam mogą się nam przydać, nawet jeżeli nie w danym momencie, to za jakiś czas. A jeżeli byśmy mieli kupować coś wtedy na szybko, na siłę, to myślę, że to też nie ma sensu. Dlatego czasami, jeżeli nam się coś spodoba, to warto w to zainwestować po prostu wcześniej i gdzieś tam mieć jedną taką podstawową, klasyczną rzecz, którą w razie potrzeby będziemy mogli wyciągnąć. Kolejna kategoria, o której chciałabym wspomnieć, to koszule. Tutaj oczywiście na pierwszy ogień pójdzie zwykła, biała, klasyczna, elegancka koszula. Ja swoją kupiłam parę lat temu w Zarze i jestem z niej bardzo zadowolona, ponieważ ma bardzo przyjemny materiał i dodatkowo mimo tego, że jest elegancka, to nie jest jakaś za bardzo dopasowana, co mi często nie odpowiada, ponieważ te dopasowane koszule zbyt dobrze na mnie nie wyglądają. Ona jest nieco luźna, więc można ją zestawić zarówno trochę bardziej na sportowo, jak i tak typowo na elegancko. Dzięki temu, że materiał jest bardzo miły i przyjemny, to wygodnie się ją nosi. I w sumie pamiętam, że za białą koszulą chodziłam bardzo długo, ale jednak opłaciło się. Myślę, że takich rzeczy nie ma co kupować na siłę gdzieś tam na szybko, ponieważ później okazuje się, że nie są one w 100% takie, jakbyśmy chcieli, a jednak myślę, że takie klasyki warto mieć porządne w swojej szafie. W ogóle jak większość ubrań, na które się decydujemy. Także myślę, że mimo tego, iż niektórzy mogą uważać, że biała koszula to coś oklepanego, to myślę, że zawsze się przydaje i warto coś takiego mieć. Poza tym bardzo często, jeżeli nie macie pomysłu na to, co założyć, możecie wziąć jakieś zwykłe dżinsy albo czarne spodnie i po prostu do tego włożyć białą koszulę i wygląda to super i elegancko. Ja mam takie dwie swoje ulubione. Jedna pochodzi z H&M-u i ma ona masę koronek, jakichś dodatków, ma bufiaste rękawy. Uważam, że wygląda bardzo ciekawie i jestem ją w stanie zarówno nosić do luźniejszych jeansów, jak i do eleganckich czarnych spodni. Do obu wygląda dobrze. Natomiast druga z koszul to koszula, którą aktualnie mam na sobie. Jest to koszula, która pochodzi z Lumpeksu, natomiast jeżeli chodzi o metkę, to jest to ta marka Lidlowa.
Bardzo lubię tę koszulę, ma przyjemny materiał, także myślę, że warto również takie trochę luźniejsze rzeczy posiadać. Nie mówię, że one muszą być białe, ja akurat wybieram białe, ponieważ taki kolor odpowiada mi najbardziej, natomiast jeżeli wolicie koszule kolorowe, to myślę, że spokojnie sobie takie możecie kupować. Myślę, że jeżeli dążycie mimo wszystko do jakiejś tam minimalistycznej garderoby, to warto zastanowić się, czy chcecie kupować koszule we wzory. Ja osobiście posiadam jedną koszulę w kwiaty i myślę, że to jest wystarczająca ilość. Kupiłam ją również w lumpeksie, ponieważ uznałam, że w takie rzeczy wolę nie inwestować normalnie w sieciówkach, ponieważ wiem, że gdzieś tam lepiej czuję się w ubraniach, które są gładkie, bo mam poczucie, że gdzieś tam wszystko do siebie pasuje. Także ja zdecydowanie wolę właśnie inwestować w takie jednolite. I ostatnia w kategorii koszul będzie taka bluzeczka, którą w sumie za bardzo nie wiedziałam, do której z kategorii przypisać, ale stwierdziłam, że tutaj będzie pasowała najlepiej. Jest to coś, co niby jest eleganckie, ale jednocześnie można też założyć na sportowo, czyli w sumie jak większość moich rzeczy. Natomiast polecam zaopatrzyć się właśnie w taką bluzeczkę, tunikę, która gdzieś tam będzie mogła zastąpić Wam na przykład podczas cieplejszych dni typowe koszule. Bo bywa i tak, że chcemy się ubrać bardziej na elegancko, a po prostu jest zbyt gorąco na koszulę z długim rękawem. Myślę, że właśnie wtedy takie bluzeczki sprawdzają się najlepiej, ponieważ są zarówno ładne i eleganckie, jak i przewiewne, co sprawia, że nie jest nam w nich za gorąco. Kolejna kategoria to bluzki i t-shirty. I tutaj podstawę, jeżeli chodzi o t-shirty w mojej szafie, stanowią trzy zazwyczaj, bo w tym momencie posiadam akurat jedynie biały i czarny t-shirt, taki zwykły wserek, klasyczny, gładki. Natomiast zazwyczaj staram się również mieć i szary w swojej szafie, ponieważ uważam, że te trzy kolory można zestawiać ze sobą dowolnie, pasują zawsze, można zakładać je pod marynarki, można zakładać pod bluzy, tak naprawdę są uniwersalne i po prostu do wszystkiego będą nam pasowały. No i jednocześnie, jeżeli nie mamy pomysłu na to, co założyć, to wystarczy, że weźmiemy po prostu taki zwykły t-shirt i jeansy i już jest dobra stylizacja, która jest klasyczna i prosta. Także polecam Wam zaopatrzyć się właśnie w takie zwykłe, gładkie t-shirty bez żadnych nadruków, żeby po prostu Wam do wszystkiego pasowały i najlepiej właśnie w takich trzech klasycznych kolorach. Tutaj myślę, że przy t-shirtach też można zaszaleć czasami, jeżeli ktoś lubi jakieś bardziej odważne kolory, albo na przykład jeżeli jest w danym momencie moda na jakiś jeden konkretny kolor, to myślę, że warto wtedy właśnie zainwestować na przykład w t-shirt w takim kolorze, zamiast kupować jakieś takie inne elementy garderoby, które powiedzmy w kolejnym sezonie na przykład już nam się znudzą ze względu na to, że kolor wyjdzie z mody. A jednak jak kupicie t-shirt, to zawsze możecie go później wykorzystać albo do chodzenia po domu, albo po prostu jeżeli się Wam znudzi, to nie będzie Wam szkoda ze względu na to, że nie wydaliście za niego zbyt dużo pieniędzy. Kolejne w tematyce bluzeczek są moje ukochane bluzki z prążkowanego materiału.
Tutaj oczywiście nie mówię, że to jest podstawa każdej garderoby, bo u mnie sprawdza się to świetnie i ja czuję się w takich bluzkach dobrze, ale wiem, że nie każdy musi. W swojej szafie posiadam trzy takie. Pierwsza z nich pochodzi z H&M-u, jest z długim rękawkiem. Jest dosyć krótka, nad czym ubolewam, natomiast jak już będę kupowała następną, to zdecydowanie postaram się, żeby była nieco dłuższa, żeby fajnie wchodziła w spodnie. Kolejny jest top z New Yorkera, o którym mogliście słyszeć w ostatnim haulu. Bardzo go lubię i naprawdę jest świetny, do wszystkiego mi pasuje. Jest to nowa kolekcja, więc myślę, że jeżeli jesteście zainteresowani, to jeszcze powinny być dostępne. Natomiast ostatni w tej kategorii jest crop top z Sinsaya. Kupiłam go już w zeszłym roku. Uważam, że jest całkiem uroczy, ma ładne zakończenia na rękawkach i tak dalej. Nie jest to może rzecz, w której chodzę na co dzień, ponieważ gdzieś tam sprawdza się lepiej na lato, bardziej na takie luźne dni. Natomiast mimo wszystko bardzo go lubię i ja osobiście czuję się w takich prążkowanych bluzeczkach bardzo dobrze. Lubię, jak gdzieś tam są dopasowane i przylegają do mojego ciała. Wiem, że nie każdy musi się dobrze czuć w takich materiałach, natomiast ja oczywiście to też zależy od humoru, bo czasem mam ochotę na coś luźniejszego, a czasem właśnie lubię, jak gdzieś tam koszulka przylega do ciała. No i te bluzeczki właśnie z takich prążków zawsze idealnie opinają i podkreślają sylwetkę. I ostatnie w kategorii bluzeczkowej są golfy. Mam w swojej szafie dwa. Jeden pochodzi z Lumpeksu, natomiast drugi z H&M-u. Ja zdecydowałam się na czarne. Myślę, że golfy są takim idealnym ubraniem, jeżeli chodzi o zimę. Jeżeli też lubicie właśnie, jak już wcześniej wspomniałam, opięte rzeczy, no to zazwyczaj takie golfy są bardzo dobrze dopasowane, co też sprawia, że gdzieś tam jest nam dzięki temu cieplej. I uważam, że akurat golf to jest taka podstawa w szafie każdego minimalisty. Ja na początku nie lubiłam golfów i nie byłam do nich zupełnie przekonana, zawsze mi tutaj przeszkadzało, że mam coś pod szyją. Natomiast z biegiem czasu zdążyłam się przyzwyczaić, przekonać i teraz je uwielbiam, szczególnie zimą. Wydaje mi się, że to jest po prostu coś idealnego, zawsze można na to założyć marynarkę i wygląda to świetnie. I teraz tak płynnie przechodząc do kolejnej kategorii, czyli do marynarek. Tutaj mam Wam do pokazania dwie. Pierwsza to oczywiście klasyczna czarna. Myślę, że klasyczna czarna marynarka, jeżeli ktoś lubi się ubierać na elegancko, to jest właśnie taka podstawa podstaw. Ja swoją kupiłam niedawno w H&M, więc myślę, że jeszcze powinny być dostępne. Natomiast może nie jest to marynarka moich marzeń, ponieważ wolałabym coś trochę bardziej luźnego, żebym mogła nosić zarówno na bardzo elegancko, jak i gdzieś tam delikatnie na sportowo. Jednak udało mi się znaleźć jedynie taką, która by odpowiadała gdzieś tam jakimś moim wymaganiom. Ale jestem z niej zadowolona, uważam, że bardzo ładnie przylega do ciała, bardzo ładnie się prezentuje, ma fajną taką długość, jest taka dosyć krótsza, co gdzieś tam fajnie się komponuje zarówno ze spodniami, jak i ze spódnicą, ponieważ na przykład moja poprzednia marynarka może i była nieco luźniejsza, ale była też dłuższa.
i przez to na przykład nie wyglądała zbyt dobrze do spódnicy, dlatego teraz cieszę się, że ta fajnie się całkiem komponuje również ze spódnicami. I druga marynarka, jaką posiadam, to marynarka kremowa. Jeżeli ktoś lubi właśnie marynarki, to myślę, że warto zainwestować w jedną taką typowo klasyczną i na przykład w drugą gdzieś tam w jakimś kolorze. Oczywiście nie mówię, że to musi być marynarka kremowa, bo jeżeli lubicie kolorowe ubrania, to myślę, że warto zainwestować w coś w jakimś oryginalnym kolorze. Natomiast marynarki są na tyle klasyczne, że pasują do tak wielu rzeczy, że zawsze można po prostu założyć pod nie nawet zwykły t-shirt i całkiem fajnie nasza stylizacja się prezentuje. Moja kremowa marynarka pochodzi z Zary i wydaje mi się, że aktualnie są one również dostępne, tylko trochę w innych kolorach, chyba są białe i czarne. Ja co prawda początkowo właśnie chciałam marynarkę białą, niestety nie było wtedy dostępnych i zdecydowałam się na taką ecru, nad czym trochę ubolewam, bo jednak czasami odczuwam, że ten ecru nie do wszystkiego pasuje, ponieważ biały t-shirt na przykład pod spód no, wygląda źle. Dlatego jeżeli miałabym Wam polecić jakąś taką klasyczną marynarkę, to raczej bym Wam polecała białą, a nie kremową, bo jednak biała jest bardziej uniwersalna i więcej rzeczy pod nią założycie. Na dzisiaj to już wszystko. Chciałabym Wam w tej serii pokazać, co ja posiadam w garderobie, co się u mnie sprawdza i co tak naprawdę stanowi jej podstawę, ale jednocześnie chciałabym Was zainspirować do tego, co i Wy możecie w swoich garderobach zgromadzić, jeżeli nie macie za bardzo pomysłów, jakie ubrania są na tyle klasyczne, że będą Wam pasowały do wszystkiego. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał i że w ogóle ta seria przypadnie Wam do gustu. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co uważacie, będzie mi bardzo miło. Ja już się na dzisiaj z Wami żegnam. Pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę, jeżeli film Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!